Cześć, tu Rafał Nowak.
I Klaudia Matuszyńska.
Słuchacie podcastu Projekt Biznes.
W poprzednich odcinkach rozmawialiśmy o modelach biznesowych. Dzisiaj poruszymy kolejną ważną kwestię, jaką jest mindset przedsiębiorcy. Zestawimy go z pozytywnym nastawieniem oraz co składa się na sposób myślenia dobrego przedsiębiorcy.
Więc jak słyszycie, mega ważny temat. A żeby zacząć od początku, wyjaśnijmy sobie może na początek, czym w ogóle jest mindset, czym jest nastawienie, jak Klaudia to definiujemy.
Jest to pewien sposób myślenia, pewne nastawienie. W głównej mierze będzie odpowiadał za to, jak myślimy o swojej pracy, o zarabianiu, o pieniądzach, o firmie, o swojej karierze, ścieżce zawodowej, ale też kontaktach z klientami, partnerami, więc tutaj szeroka gama w ogóle postępowania. Tak naprawdę od myśli wszystko się zaczyna, później przechodzi to na decyzję, sposób działania, no i mamy takie piękne koło.
A tak naprawdę nasze myśli biorą się z tego, co zostało nam wpojone w przeszłości. Zgadzamy się, czy się nie zgadzamy?
To zależy.
Rozwiń.
<laughs> Przekonania, bo część rzeczy jest faktycznie nasza, a część rzeczy jest nam wpojona właśnie przez jakieś ugruntowania kulturowe, od rodziców, od nauczycieli i nie wszystkie przekonania są zdrowe.
Okej. Z jednym z takich stereotypów, którym ostatnio się spotkałem, czytając książkę Szymona Mierzwy, padło takie zdanie, że byliśmy uczeni w dzieciństwie tego, żeby nie rozmawiać z obcymi, a znowu sukces w biznesie zależy od tego, z jaką ilością obcych porozmawiamy, chcąc im zaproponować nasz produkt czy usługę. Co ty myślisz?
O, to ciekawe. Pewnie to wynikało z tego, że no, ludzie się bali, bo i znowu traktowanie dziecka jako dziecka, a nie jako małego człowieka, bo dziecko jest w pewien sposób też, wiadomo, musimy go nauczyć, musimy mu przekazać pewne wartości, uczulić, a nie konkretnie zamykać go na cały świat, trzymać pod kloszem. No i tak myślę.
Okej.
<laughs>
No powiem tak, na pewno warto dziecko na początkowym etapie w jakiś sposób, nazwijmy to, chronić, to też się zgodzę. Jednocześnie warto wpajać mu umiejętności związane z komunikacją, z tym, co faktycznie się przyda w dzisiejszym świecie, bo też jakiś czas temu czytałem artykuł, który mówił o tym, że dzisiejsze pokolenie jest tak zwanym pokoleniem instant, czyli jakby szybkie efekty, konkretne rozwiązania, co też uważam, że jest ok, bo w dzisiejszym pędzącym świecie nie zawsze mamy czas, żeby się zastanowić, a z drugiej strony czasami warto stanąć, zastanowić się nad tym, co jest. No i znowu Jeżeli mówimy o sposobie myślenia, to często też jest takie, moim zdaniem oczywiście, mylne wrażenie, że trzeba być nie takim mega optymistycznym, co uważam, że często potrafi się zemścić. Jak ty do tego podchodzisz z perspektywy psychologicznej?
Pozytywne nastawienie jest ważne, jest fajne, ale może być pewnego rodzaju pułapką, bo warto jest rozróżnić właśnie ten mindset od pozytywnego nastawienia, bo pozytywne nastawienie będzie pewnego rodzaju, można to nazwać właśnie takim optymizmem, ale tutaj nie będziemy do końca przygotowani na różnego rodzaju porażki, trudności, bo będziemy myśleli, że wszystko nam się uda, jakoś to będzie.
Mhm.
Nie zaplanujemy sobie jakiejś sytuacji kryzysowej, jak sobie poradzimy z daną trudnością, co będzie, jeżeli nam, nie wiem, w jakiejś tam kwestii nie pójdzie, jeżeli będziemy mieć jakiś konflikt. Natomiast mindset to jest właśnie takie przygotowanie i wiadomo, fajnie jest podejść z pozytywnym nastawieniem, ale myśleć też w takich trochę ciemniejszych barwach, przewidywać ewentualne kryzysy. Może ciemniejszych barwach to jest złe określenie, ale w takich
No myślę, że raczej trzeba myśleć bardziej w kontekście, jeżeli chodzi o barwy, że świat jest różnokolorowy.
tak, nie czarno-biały, tylko właśnie są też różne odcienie szarości. No i wierzyć w końcowy sukces, ale też no, brać pod uwagę, że nie wszystko od nas zależy, ale też wszystko od nas zależy.
Znaczy ja tutaj akurat jestem fanem myślenia takiego procesowego pod kątem tego, że nie zawsze mamy wpływ na wynik końcowy, natomiast mamy wpływ na proces.
Tak.
Trochę na zasadzie tak jak jedziemy do celu, no to mamy wpływ na to, jaką drogę wybierzemy, czy będziemy jechać szybko, czy będziemy jechać wolno, czy będziemy jechać z kimś czy sami. To myślę, że tutaj może chodzić o coś podobnego, tak? Czyli jeżeli prowadzimy firmę, to faktycznie warto mieć nastawienie, że jest ok, że będzie dobrze i tak dalej, wierzyć w siebie, bo to też często widzę, że młodzi przedsiębiorcy nie wierzą w siebie i przez to też boją się, tak mi się wydaje, że to może być jakiś rodzaj strachu, sprzedawać siebie, sprzedawać swoje produkty, sprzedawać swoje usługi.
Mhm.
I znowu, wracając do tego, co mówiłem wcześniej, jeżeli oni nie będą w stanie sprzedawać, to prędzej czy później no, zamkną swój biznes. Czyli jakby mogą mieć naprawdę niesamowite nastawienie, natomiast jeżeli nie będą mieli w moim odczuciu takiej woli wygrywania, to też może być ciężko. No bo na samym pozytywnym myśleniu to raczej świata nie zbudujemy.
Tak, zdecydowanie. I tutaj dodałabym do tego taką kwestię, jaką jest Myślenie o ewentualnych porażkach, mówienie w ogóle, co się robi, próbowanie, no bo jak ktoś ma, nie wiem, pokonać lęk przed publicznymi wystąpieniami, jeżeli nie występuje publicznie, nie wychodzi do ludzi?
Mhm.
No,
Okej, ale to na zasadzie myślisz, że to jest rozsądne robić to etapami, czy od razu na głęboką wodę?
to zależy od osoby. U jednego będzie bardziej się sprawdzało takie pójście na głęboką wodę, a u jednego no, takie przygotowanie do procesu.
Mhm.
Każdy jest inny, więc też no, ciężko jest tutaj ustalić jeden konkretny plan działania.
Ja osobiście miałem taką sytuację, że miałem dość mocny lęk wysokości i zwyczajnie skoczyłem z bungee. Po czym jak skoczyłem z bungee, no to stwierdziłem, że może pójść o krok dalej i skoczyłem ze spadochronem i dzisiaj na przykład jest mi dużo łatwiej funkcjonować. Na zasadzie takiego złamania właśnie tej bariery, bo zawsze jak byłem gdzieś na wysokościach, miałem taką myśl, że mogę spaść, coś się stanie, a jak już nazwijmy to spadłem kontrolowanie dwa razy, to już mam zupełnie inne podejście.
Mhm.
Wiadomo, że to też nie jest tak, że teraz robię jakieś głupoty, <laughs> tylko faktycznie trochę inaczej do tego podchodzę. Dobra, a to teraz powiedz mi, Klaudia, w taki sposób, bo mówimy trochę o tym, żeby być, może to tak spuentuję, realistą. Nie wiem, czy o to ci chodzi.
Tak, bo odwołując się na przykład do metody Walta Disneya, mamy trzy podejścia. Ja bardzo lubię to narzędzie. Mamy tutaj marzyciela, mamy realistę i mamy krytyka.
Mhm.
Jeżeli będziemy zbyt bardzo w tym podejściu takim marzycielskim, będziemy patrzeć przez świat w różowych okularach, no to też właśnie możemy się czasami sparzyć, możemy być właśnie, powiedziałabym, lekko naiwni, ale z drugiej strony będzie to miało też jakieś pozytywne aspekty. Z drugiej strony krytyk. Jeżeli będziemy myśleć o sobie ciągle, że nam się nie uda, że jesteśmy beznadziejni, że inni, nie wiem, zrobią lepiej coś, że nam to się na pewno nie uda, no to też w drugą stronę będziemy ciągnąć jakby siebie w dół. A realizm to jest takie trochę połączenie, takie spotkanie się tego marzyciela i tego krytyka.
Mhm.
Więc myśleć pozytywnie tak, ale myśleć też o tym, jakie mogą być porażki, trudności, jak się możemy na to przygotować.
Okej, czyli takie planowanie, no bo teraz idąc jakby trochę w tę stronę, czyli podsumowując temat związany z mindsetem, jest to wszystko to, jak my odbieramy świat, jak my postrzegamy nasze działania, czy jesteśmy proaktywni, czy bierzemy na siebie odpowiedzialność, zrzucamy tą odpowiedzialność na kogoś innego, czy planujemy jakby nasz, nazwijmy to, sukces, czy mamy jakiś głód, wygrywania, czy szukamy rozwiązań, czy mamy taką mentalność ofiary. O tym też już mieliśmy jeden odcinek, ale myślę, że to w tę stronę. Natomiast w takim razie idąc jakby cały czas w stronę tego mindsetu, to jest coś, co już mamy, czy to jest coś, czego możemy się nauczyć, wykształcić? Jak to wygląda?
Zdecydowanie możemy się tego nauczyć, możemy to wykształcić. Musimy chcieć, musimy właśnie podjąć jakieś rozwiązania.
Mhm.
To jest też pewnego rodzaju proces, bo to nie jest tak, że jednego dnia będziemy mieć mindset taki, a jednego dnia zmienimy totalnie sposób myślenia, no bo to jest... Człowiek jakby jest przyzwyczajony do pewnych nawyków i żeby jedne nawyki zdobyć, to dużo prościej jest właśnie zastąpić te stare, niewspierające, niż tak naprawdę budować całkowicie nowy nawyk od nowa.
Mhm. Mhm. Czytałem taką książkę Siła nawyku, żółta okładka, i faktycznie tam też mniej więcej w ten sposób to było wytłumaczone, że mamy jakąś pętlę nawyku, tak? Tak? Czyli jest coś, co wyzwala i później my reagujemy niejako automatycznie. No i najczęściej jakby te nawyki, które łatwo nam przychodzą do wdrożenia, to są te, które wyzwalają bardzo szybko dopaminę i ten efekt jest tu i teraz. Czyli jestem szczęśliwy tu i teraz, a niekoniecznie za miesiąc, dwa, trzy, pół roku, rok, dwa. Więc w tę stronę. No to powiedz, Klaudia, w takim razie, jeżeli chodzi o kwestie związane ze świadomością emocji, no bo często jest tak w życiu przedsiębiorcy, że mamy powiedzmy to pozytywne nastawienie, natomiast no, są jakieś kłody, są jakieś porażki i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie z tym radzić?
Nauczyć się wyrażania emocji, nauczyć się świadomości emocji, czyli tego, co to znaczy, że ja przeżywam smutek, co to znaczy, że ja przeżywam radość, co to znaczy, że jakby nauczyć się, jakie bodźce na nas wpływają, dlaczego ja się czuję tak, dlaczego ja się tak, jak reaguję, dlaczego ja się mogę tak czuć, co mnie zraniło.
Jak reaguję? Mhm.
Czyli taka trochę świadomość, takie zatrzymanie na siebie i na swoje wnętrze, taką emocjonalność. Dodałabym tutaj takie myślenie pytaniami w tej kwestii, no bo czasami my możemy myśleć, że ktoś jest na nas zły, a tak naprawdę on może mieć po prostu zły dzień i może totalnie nie chodzić o nas, więc tutaj warto jest się zastanowić, dlaczego na przykład, właśnie to pytanie, dlaczego, po co, te takie otwarte pytania będą na pewno otwierały taką drogę do rozwoju i do tego, jak może wyglądać świat i niekoniecznie skupiać się typowo na sobie.
Mhm. Mhm. Okej. To ja bym tutaj jednocześnie dodał to, żeby Nie wiem, czy to dobrze określę, ale przekładać negatywne emocje na motywację. Może w ten sposób, no bo czasami pod wpływem, jeżeli mamy jakiś gniew, porażkę, jakieś takie negatywne emocje, to często wydziela się w nas adrenalina. No i tą adrenalinę warto spożytkować, no bo możemy, że tak powiem, iść na siłownię i się wyładować, przykładowo. Możemy iść w stronę czegoś, co nam trochę odłączy kokpit, jakieś alkohol, narkotyki, tego typu rzeczy. A z drugiej strony możemy przeznaczyć te nasze reakcje biochemiczne na to, żeby coś pozytywnego zbudować. Bo tutaj faktycznie ta proaktywność jest dość istotna i jednocześnie warto czasami faktycznie zrobić ten krok do tyłu, ale tylko po to, żeby wziąć rozbieg, czy dwa, tak? Dobra. Powiedz, Klaudia, teraz w takim razie o tym, jak należałoby się przygotować na te sytuacje kryzysowe. No bo to łatwo się mówi o tym, żeby wykorzystać gniew czy jakieś porażki na plus. Natomiast z drugiej strony no też jesteśmy ludźmi i też są sytuacje, które mogą nas w jakiś sposób przytłoczyć. Czy jesteśmy w stanie na to się przygotować? Jeżeli tak, to jak?
Do pewnego momentu jesteśmy w stanie się przygotować, ale też nie na wszystko.
Mhm.
I myślę po prostu, że takie myślenie właśnie, co może pójść nie tak, dlaczego na przykład nie ma tych klientów. Ogólnie takie rozeznanie na rynku, co się dzieje, rozeznanie na przykład na sytuację, nie wiem, światową, rozeznanie w ogóle na naszą branżę, zobaczenie, co działa, co nie działa, taka trochę obserwacja otoczenia, ale też zastanowienie się, pytanie o cud może się tutaj pojawić, czyli co najlepszego może się wydarzyć i odwrotnie, co najgorszego może się wydarzyć.
Mhm. Mhm.
Tutaj w kategorii, czy jeżeli ja wejdę w ten i ten projekt, to jakie będą trudności i jak ja się mogę na to przygotować, co będzie mi przypominało o tym, jaki ja mam cel, czyli jakaś taka kotwica powiedzmy mentalna.
Mhm.
No i po prostu zbudować sobie trochę taki plan sytuacji zarządzania kryzysowego w naszej firmie. Czyli trochę, jeżeli jesteśmy jednoosobową, właśnie, jeżeli jesteśmy też jednoosobową działalnością, no to tak naprawdę spróbować zastanowić się, jak my możemy zareagować na porażkę, jak my możemy zareagować na jakieś niepowodzenie.
Może w życiu też.
No i stworzyć po prostu. Spróbujemy się zachować tak, spróbujemy się zachować tak, no i zobaczyć, jak to będzie.
Okej. Czyli tutaj faktycznie ten plan, przygotowanie, plan A, plan B i tak dalej, i tak dalej. Dobra, okej. A to teraz kwestia taka, no bo dzisiaj światem można powiedzieć, że trochę rządzi internet. No i jako przedsiębiorcy czy przedsiębiorczynie też będziemy mieli sytuacje, w których zdarzy się hejt. No i teraz pytanie, czy hejt odbierać jako porażkę, czy jako sukces? Jak w ogóle przygotować się do tego, żeby mówić o tym, co się robi?
Zaczęłabym od tego, żeby w ogóle mówić, że się coś robi.
No to też takie nieoczywiste, okej.
<laughs> Bo niektórzy się boją, bo właśnie boją się mówić, że się czymś zajmują albo że coś robią, bo boją się oceny. Ja miałam taką sytuację na początku, kiedy zaczęłam mówić, czym się zajmuję, co robię, to dostałam taką wiadomość, kilka wiadomości od różnych osób. Część osób znałam, część osób nie znałam. No i jakby polegało to na tym, że to było pewnego rodzaju hejtem, że ja się mam nie wychylać, że na pewno skarbówka czeka na takie smaczki jak ja, że dlaczego ja w ogóle się tym zajmuję, jakie ja mam w ogóle kompetencje, takie podważenie, że czemu ja w ogóle chcę pracować z ludźmi.
Mhm.
I ja sobie tak pomyślałam wtedy, znowu uważam, że to jest dobrze zbudowany mindset, nie, że jaka jestem beznadziejna, co ja teraz zrobię, tylko kurczę, są jacyś hejterzy, to znaczy, że robię jakieś fajne rzeczy.
Mhm. Okej.
Bo no nie dogodzimy wszystkim. Tak się mówi, że nie muszę być zupą pomidorową, żeby każdemu smakować.
A i nie każdy lubi zupę pomidorową.
I nie każdy lubi zupę pomidorową. Ale jeżeli komuś się coś nie podoba, ja na przykład weszłam na profile tych osób i zobaczyłam, co oni robią. No i tam w większości były jakieś imprezy, alkohol, takie no mało rozwojowe rzeczy, bym powiedziała, w moim odczuciu.
Mhm.
No i tak sobie pomyślałam, czemu akurat ta osoba, te osoby tak podchodzą do mnie. No,
I dlaczego one mają decydować o tym, jak ja się czuję?
tak.
Dobra, to idąc trochę w tę stronę, ja też biorę pod uwagę to, że czasami krytyka też jest ok pod kątem tego, że być może da się coś zrobić lepiej, być może ktoś ma dobrą intencję, bo nie za każdą krytyką stoi od razu coś negatywnego. Z drugiej strony przejmowanie się opiniami obcych ludzi potrafi, no kurczę, umówmy się, sprowadzić człowieka do parteru i no niestety, ale dzisiaj żyjemy w takim świecie, że wśród młodzieży jest bardzo dużo samobójstw, tak? Więc to też jest taki element, że jeżeli faktycznie gdzieś chcemy wybrać tą karierę przedsiębiorcy, żeby zastanowić się nad tym, jak właśnie poradzę sobie w tej trudnej sytuacji, żeby się na to przygotować, no bo trudne sytuacje zawsze były, będą i one się będą pojawiały. Zawsze jest duża szansa, że kogoś spotka kryzys, no bo jakiś czas temu czytałem takie badanie, że średni milioner w skali świata ma 61 lat. Więc zwróćmy uwagę na to, że jakiś czas musi upłynąć, zanim my dojdziemy do tych no, dużych pieniędzy. Oczywiście dzisiaj trochę świat może przyspieszył i może za jakiś czas ta średnia wieku się zmniejszy. Natomiast tak realnie patrząc, to jak Klaudia zabezpieczyć samego siebie przed tym, żeby później nie było czegoś takiego?
Poznać siebie, zadbać o swoje zdrowie psychiczne.
Jak?
Można, jeżeli ktoś czuje potrzebę, pójść na terapię, można tutaj pójść na coaching, można spróbować, nie wiem, poszerzać swoje horyzonty, czytając książki, chodząc na różnego rodzaju szkolenia.
Mhm.
Jeżeli ktoś potrzebuje mentora, to też może zgłosić się do mentora.
Myślę, że wspierające otoczenie to też będzie bardzo istotne, żeby otaczać się, że tak powiem, dobrym sosem.
Tak.
Tak to <laughs> może podsumujmy, no bo faktycznie jest tak, że jeżeli środowisko wokół nas ma negatywne podejście, jest bardzo toksyczne, to siłą rzeczy my też będziemy jakby w tym wszystkim spadać. Nawet jeżeli mieliśmy na początku mega dużo energii, no to jeżeli będziemy widzieć cały czas, że tak to określę, smutne mordy, no to <laughs> prędzej czy później też tą smutną gębę będziemy mieć.
Tak, nasze neurony lustrzane będą to odzwierciedlały. Także generalnie, drodzy słuchacze, warto jest dbać o mindset, rozróżnić go od pozytywnego myślenia, skupić się na świadomości emocji, na odpowiedzialności, dobrej komunikacji, myśleniu pytaniami, nauczyć się w ogóle skalowania biznesu, nauczyć się skalowania siebie, przygotować się na sytuacje kryzysowe, no i zacząć mówić o tym, co się robi i przygotować się na hejt.
Tak, czyli zadanie dla Was po tym odcinku, napiszcie sobie, jakie dobre nawyki macie, jakich dobrych nawyków warto było się nauczyć, a jakich złych nawyków warto się oduczyć, bądź jakie złe nawyki warto zastąpić.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych.